Daj mi jedzenie, a uleczę twoją żonę, powiedziała żebrząca dziewczynka. Milioner jej nie uwierzył, dopóki nie wydarzyło się niemożliwe. Nie zapomnij skomentować, z jakiego kraju nas oglądasz tamtego południa. Najbardziej elegancka restauracja w mieście była pełna. Daniel, znany przedsiębiorca, jadł obiad ze swoją żoną Klarą, która od miesięcy była zależna od wózka inwalidzkiego choroba zwyrodnieniowa. Zgasiła jej uśmiech i chęć życia. On próbował wszystkiego. Lekarzy, leczenia za granicą, a nawet terapii duchowych, ale nic nie działało, kiedy czekali na jedzenie. Dziewczynka w brudnej sukience i zniszczonych butach podeszła do ich stolika. Proszę pana, dałby mi pan coś do jedzenia, wyszeptała, trzymając pusty talerz w drżących dłoniach. Kierownik restauracji szybko zareagował. Oburzony, dziewczynko, wynoś się stąd. Nie przeszkadzaj klientom, ale Klara zatrzymała go drżącym głosem. Zostaw ją, proszę. Daniel westchnął z irytacją. Kochanie, to nie jest moment. To miejsce nie jest do takich rzeczy, dziewczynka. Podniosła wzrok i spojrzała na niego ze spokojem. Jeśli dasz mi jedzenie, mogę uleczyć twoją żonę. Cisza spadła na stół. Daniel uniósł brwi niewierząco. Klara spojrzała na niego zdezorientowana. Co powiedziałaś? Zapytała. Mogę cię uleczyć, ale najpierw muszę coś zjeść. Powtórzyła dziewczynka. Daniel wydał z siebie gorzki śmiech. Co za bzdura. Na pewno ktoś wysłał ją żebrać z wymyślonymi historiami. Kierownik znów nalegał, żeby ją wyrzucić, ale Klara znów go powstrzymała. Proszę, Danielu, pozwól jej zjeść, nic nie tracimy. Spojrzał na nią bezsilnie, przypominając sobie wszystkie nieprzespane noce, wszystkie nieudane próby. W końcu westchnął i powiedział. Dobrze, przynieście jej coś prostego. Zestresowany kelner przyniósł kawałek chleba i szklankę wody. Dziewczynka przyjęła to jak ucztę. Jadła powoli, w ciszy, patrząc na Klarę z niepokojącym spokojem. I co teraz? Zapytał Daniel ironicznie. Dziewczynka wstała. Podeszła do Klary i położyła swoje małe dłonie na jej nieruchomych kolanach. Nie bój się, wyszeptała. Klara poczuła ciepło przechodzące przez jej ciało, lekki dreszcz. To nie był ból, to było inne. Daniel gwałtownie wstał. Dość. To absurd. Danielu, powiedziała Klara słabym głosem. Coś czuję, kochanie. Nie pozwól tej dziewczynce robić ci nadziei. Odpowiedział, próbując zachować spokój. Ale w jego oczach pojawiła się wątpliwość. Dziewczynka się uśmiechnęła, cofnęła się krok i powiedziała.
Jedzenie dało mi siłę. Jutro poznasz prawdę. I odeszła, nie oglądając się. Klara pozostała w ciszy, trzymając ręce na nogach, nie potrafiła wyjaśnić, co poczuła. Daniel próbował mówić o interesach, ale ciągle wracał do słów. Jutro poznasz prawdę. Tej nocy Klara nie mogła zasnąć. Nieznane uczucie przebiegało przez jej ciało. Mieszanka nadziei i strachu. Daniel natomiast gniewał się. Na samą myśl, że pozwolił żebrzącej dziewczynce igrać z ich emocjami o świcie, krzyk przerwał ciszę domu. Daniel pobiegł do pokoju żony i znalazł ją siedzącą na brzegu łóżka, drżącą. Danielu, wyszeptała. Czuję swoje nogi, on cofnął się, oszołomiony, nie wiedząc, czy to prawda, czy jego pragnienie. Jeśli podoba ci się ta historia, nie zapomnij polubić, zasubskrybować i skomentować. Daniel nie powiedział ani słowa, wziął tylko dłoń żony i z przyspieszonym biciem serca powtarzał szeptem. To niemożliwe, ale... Gdy próbowali zrozumieć, co się dzieje, ktoś zapukał do drzwi. To była ta sama dziewczynka z tym samym spokojem w oczach. Mówiłam panu, powiedziała łagodnie. Ale to, co teraz nastąpi, zależy od pana. Daniel spojrzał na nią zmieszany, z duszą rozdartą między strachem a wiarą. Co masz na myśli? Zapytał drżąco. Dziewczynka uśmiechnęła się smutno. Ostrzegłam, że mogę ją uleczyć, ale leczenie nie jest za darmo, nie chodzi o pieniądze. To coś znacznie cenniejszego. Klara. Wciąż w szoku, czując ruch w nogach, wyszeptała: czego potrzebujesz, dziecko? Twój mąż musi zrobić to, co właściwe, odpowiedziała. Wczoraj, gdy weszłam do restauracji, widziałam, jak wyrzucano inne dzieci takie jak ja. Widziałam marnowane jedzenie, resztki, które wyrzucali, podczas gdy my na zewnątrz umieraliśmy z głodu. Nie przyszłam prosić o jałmużnę. Przyszłam dać szansę człowiekowi, który może wszystko zmienić. Daniel zmarszczył brwi. Zmienić co? Nie jestem odpowiedzialny za nędzę świata. Dziewczynka spojrzała na niego przenikliwie. Nie. Ale jesteś odpowiedzialny za to, co robisz ze swoją siłą. Twoja żona odzyskała nadzieję. Teraz ty musisz wyzdrowieć z egoizmu. Klara ujęła go za rękę. Danielu, proszę, posłuchaj jej. Nie wiem, co to jest, ale to, co czuję, jest prawdziwe. Niewiara wciąż nim rządziła. I czego oczekujesz, że zrobię? Pomagaj tym, na których nikt nie patrzy. Dziel się tym, co masz. Nie po to, by cię podziwiano, ale by uleczyć to, co w tobie jest złamane. Przez chwilę.
Wszystko ucichło. Poranek barwił się złotym blaskiem. Daniel spuścił wzrok, wspominając własne dzieciństwo. Gdy matka wyciągała go ze śmietników, żeby znaleźć jedzenie, obiecał, że już nigdy nie będzie biedny. I mu się udało, ale po drodze stracił współczucie. Klara zrobiła krok. Jeden, potem drugi dźwięk jej stóp o podłogę. Był jak grzmot w sercu Daniela. Upadł na kolana, przytłoczony emocjami. To niemożliwe, wyszeptał. To nie może być takie proste. Dziewczynka podeszła i położyła rękę na jego ramieniu. Wiara nigdy nie jest prosta. Wiarę pokazuje się czynami. W kolejnych dniach Daniel już nie był tym samym człowiekiem, odwiedził restaurację i porozmawiał z kierownikiem. Kazał przygotowywać codzienne posiłki dla rodzin bezdomnych. Przekazał część zysków schroniskom, ale poza pieniędzmi. Zaczął sam odwiedzać zapomniane dzielnice, niosąc chleb i słuchając historii. Klara, odzyskawszy zdrowie, towarzyszyła mu pewnego popołudnia, gdy rozdawali jedzenie w zaułku. Dziewczynka znów się pojawiła. Jej ubranie nadal było znoszone, ale jej oczy błyszczały intensywniej. Wypełniłeś zadanie, powiedziała. Daniel uśmiechnął się wzruszony. Dzięki tobie zrozumiałem, co naprawdę znaczy mieć. To nie mnie pomogłeś, odpowiedziała. Pomogłeś samemu sobie. Choroba twojej żony była odbiciem twojej choroby duszy. Klara ze łzami pogłaskała ją po głowie. Kim jesteś? Maleńka dziewczynka spojrzała na nią czule. Kimś, kto kiedyś poprosił o chleb i został wysłuchany. Potem odeszła w tłum. Nikt już jej nie zobaczył tej nocy. Gdy Daniel obserwował, jak Klara chodzi po ogrodzie, poczuł po raz pierwszy od lat spokój, który nie pochodził z sukcesu ani pieniędzy, ale z tego, że zrobił to, co właściwe. Myślisz, że była aniołem? Zapytała, opierając głowę na jego ramieniu. Nie wiem, odpowiedział. Ale jeśli była, przyszła nas nauczyć, że cuda nie spadają z nieba. Budzą się, gdy dzielisz się chlebem. Cisza ich otuliła. Księżyc oświetlał ogród. I Daniel zrozumiał, że tamta dziewczynka nie prosiła tylko o jedzenie dla ciała, lecz dla swojego celu. Ona przyszła dokładnie wtedy, gdy jego serce najbardziej tego potrzebowało od tamtej pory. Każdego roku w rocznicę tamtego dnia. Klara i Daniel przygotowywali duży stół przed restauracją. Zapraszali wszystkich głodnych, nigdy nie pytali o imiona ani historię. Po prostu podawali jedzenie i się uśmiechali. Pewnego razu mały chłopiec podszedł i zapytał: dlaczego to robicie? Daniel odpowiedział, patrząc w niebo. Bo pewnego dnia ktoś pokazał nam, że wiara karmi się miłością. I choć nigdy już nie zobaczyli dziewczynki za każdym razem, gdy żebrak uśmiechał się, dostając chleb, czuli jej obecność jak szept na wietrze. Cud dzieje się, gdy decydujesz się dawać, zrozumieli, że Najgłębsze rany nie zawsze leczy medycyna, lecz człowieczeństwo. Klara odzyskała swoje nogi, ale Daniel odzyskał swoją duszę. Nigdy nie wiesz, kto kryje się za maską. Pozory mogą mylić, ale szacunek i godność zawsze muszą być nienegocjowalne.